Chcemy mieć długi, ciekawy run, który na pewno będzie przecudowny. Dobra, z czym my tutaj zaczynamy? Zaczynamy z dobrą różdżką startową. Pójdę od razu po orba pierwszego. Jeśli fajnie by było grę kurwa, to nisko sobie rozwaliłem. Dobra, bierzemy pierwszego orba. Znaczy to się zejdzie, bo akurat taki niezbyt przyjazny layout tego jest. 75. O jest. Ale chujowa różdżka. Dobra, mamy Water Potion. Water Potion jest fajny. Wezmę od razu tablet, bo w sumie nie. Tablet one-shotuje praktycznie wszystko do czwartego, piątego poziomu. Więc warto mieć przynajmniej jeden. Jeden jest koło Lava Lake, a drugi jest tutaj właśnie. Ewentualnie jak nie chcecie bardzo zbierać orba i go tam zrzucać czy coś, można się przejść do piramidy, ale to chyba mija się z celem. Kurde, no serio, nie odbiłem tego. Jajca sobie robicie. Dobra, siema. Dawaj złoto. Lululu. No ta różdżka jest... O. Dobra. Gościu mi podwalił różdżkę z piedestału. A jakaś fajna. Ty, super jest. Prawo dużo fajnych rzeczy nie ma, ale też tabletu nie potrzebuję, więc gdzieś... O kurwa! Shotgunem. I od dupca. Chyba. A. Wezmę to. A. 400 zł chciałbym mieć, coś w tym stylu. Jakąś fajną różdżkę może znaleźć. Kliknij tutaj, aby rozpocząć transmisję na żywo. A. Dobra. Możliwe, że ja w pewnym momencie...
To nieźle się zaczyna. Ty, ja chyba zrobiłem streama w tamtym tygodniu i nie kliknąłem tego. Nie, musiałem to kliknąć, bo nie miałbym ustawień. Dobra, nieważne. <laughs> Zaczynamy klasycznie, widzę. Chujowy zestawik, a był ciekawy już w poprzednim podejściu. O! Fuck. To pójdźmy od razu w lewo. Smells like soil after rain. Czyli będziemy mieli kwaśny ten. Kwaśne mańsy. O nie! O nie, jednak nie. Jo! Roślinki. Ale lipa. To może zaczną płonąć. Tutaj ewentualnie mogę bombkę dać. No mi dać dostęp do skrzynki. Jaki to jest? Mud? Mud. Bomba, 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 kurwa. Ja, ale fajna skrzynia się trafiła. No dobra, tym trochę szybciej będę to rozwalał. Tu mam złoto już puchowe. To fajnie. Styczna skała i treasure chest. Au. No spoko. Kurwa znowu. O, ale unlucky. To jest różdżka na start. Ona jest... No... Chyba będę z niej korzystał. Bo ona ma duże obrażenia. I będzie podpalać tą roślinę, bo to wybuchowe. Ale to się rozrasta. Tym obrażenia. To chyba spoko. No, jeszcze mnie wrzucił, kurwa. Uuuu. <laughs> Nie no, to lubię. Pierwszy sklep kryty od dłuższego czasu i tu takie rzeczy można kupić. To już run jest ciekawy, trzeba się postarać. Nie zginąć w głupi sposób. Pójdę chyba na lewo. Szukać szczęścia. Ja pierdolę, jeszcze worm to jest.
Ten większy. Wurm tu jest. Dobra, to nie na ślepo. Bardzo chciałbym go zabić, tylko nie pamiętam, czy jego mięso dawało, czy jego krew dawała. Ostatecznie to, co ja chcę mieć. Jest.
Hello, motherfucker.
O! Ty chuju. Jebany. No dlatego nie chciałem tutaj wlatywać. No dawaj. Komatni. Chyba jego krew, ale zbyt dużej tu nie ma. Niestety. Jest tu jej trochę. 147 sekund tego efektu. No nie zdążę tam dotrzeć. Mogę...
No! God, please, no!
Proszę cię. Kurde no, ale unlucky dziadostwo się trafiło. Levitatium? Znowu, okej, znowu może być. Ten spell na start jest tragedia. Jak zrobię tak, to się wymiesza? No, wymiesza się. Uszysz. Wezmę tablet. Tutaj pozabijać w taki sposób. Mamy możliwości. Darmowe złoto. Nie wiem, co to się odwala. O! Nie zginął od tego. Wow. Nieźle. Ale jazz. Ale go zablokowałem tym skutecznie. Dobra. To jest skuteczniejsza woda. Ej, wziął tę dróżkę i teraz nie będzie walił fireballem. Jest łatwiejszy do zabicia. Ale chujowa ta różdżka musi być. A, bo to jest taka. Ty, to akurat wezmę, bo może się przydać. Ja tego nie przekopię tam chyba. Dobra, trudno. Zużyję się bombę.
Toksyczny rok. Rok obraża powraca. No nie, naprawdę. Klapki. Klapki rere kumku. Kurde, tak ciężko się myje w śniegu. Ile to ma HP? Dobra, pierdzielę to. Idziemy na następny poziom, bo to nie ma co. No dobra. To jest już jako tako fajny zestaw. Można coś tutaj pokrawcić. To na przyszłość, bo to fajne. Nawet w sumie na teraz. To jest nawet spoko. Jakie traity? Więcej tych. Więcej max HP. Fajne, bo do tej pory znalazłem tylko jedno. Ja potrzebuję tak mocno. Chyba to. O, teraz. A, bo to chciał się chyba kastować tym. Dobra, czaję. Czym? <gasps> Nie. Jo. To za gnój. Oddawaj to. Moje. O, a! To zdecydowanie moje. Oj tak.
Dlatego opłaca się czasami kopać tymi rzeczami. O! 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 Urma. Uuu. What the shit? Ale różdżka. Lepsza od tego. Tak ma teleport bolty. Wiemy, że jeszcze nie podpalę. Dobrze, wodą możesz... Nie, ty. Spoko. Chyba się nie dostanę po to złoto. Nie podoba mi się to. W sumie podoba mi się to, że tu dużo złota można wyciągnąć. Jest berserkium. Ty. Ja tu się nafarmię. Nafarmię się na tych przeciwnikach zaraz. O, to jak? Ale się trafiło. No i niedobrze. A? Fuck. Jeszcze dalej mnie przeteleportowało. Ale on bije po 16, kurde. Oj. Nie. Dobra. A jakbym zrzucił na niego tablet? O, zginął. Dobra, tak jak mówiłem, mniej niż 40 HP i idę dalej. Biorę HP. Gigantyczna czarna dziurwa. Wow. Wow. To chyba też tak przydatne na ten moment.
Dobra. 20% resistów na bardzo fajne efekty. Teraz tak, co ja bym chciał z tym zrobić? Tego to już mogę zrobić God Bonda. Znaczy, że zrobię tak, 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 tak. No i mamy pierwszą dobrą różdżkę. Podoba. Kurde, naprawdę. Rąbana jest różdżka. Chce mi się zespeedrunować dalej. I chujowa różdżka. Nie będę z nimi cackał. Szuflowa. O kurde. No, ja o tym mówiłem, kurwa. Ostatnio to mnie zabija 10 razy. Sekundę. Jowo. Okej. Okej. Co my tu mamy? No shuffle 104. Duży recharge. Tak. Oj. Oj. Was nie lubimy. Nie, no nie trafię go naprawdę. Dobra, 56 HP, 1600 kasy, dużo różdżek, jedna, która prawdopodobnie zostanie z nami na dłużej. Ja bym... <gasps> Mamma mia! What is this want, ma? Wow, Jesus Christ. Lecę na następny poziom. Trzeba skraftować z tego coś zarąbistego. O, damn! Dodatkowa mana. Jeszcze recharge kolejny. To jest. To jest i tak z tym podejściem. Ale się teraz rozbudziłem. Da się tu wypompować tą wodę w sumie? Mógłbym spróbować. Może dostaniemy się do tej różdżki, która jest tu na dole.
No. Jest szansa. Bo w ogóle dwie różdżki były. Jeżeli to też będzie taka szalona. Nie wiem.
Oh, damn!
Uuu! To jest! Dobra, biorę to. Ale biorę to zamiast mojej normalnej różdżki do atakowania, bo... Shit. Przed tym można kopać, nie? Co jest rigged podejście, naprawdę. To tylko, że nie ma... Nie będę chyba ryzykował. Muszę się niby cofnąć. Może znajdę jakąś czarną... Oj kurde, dobra. To żeście mi dali na koniec. Przeciwnika. Może nie najtrudniejsze, ale... To co tu robisz? Zginę to jeszcze. Dobra, nie zginę. Ale było blisko. A? Wow. Teraz to się dopiero zacznie. Ludzie, jeszcze różdżki. O! Zobaczmy. Opening. Pierwsza różdżka. Okej, śmieszna. Druga różdżka. Hehe. Jest potencjał na mocne combo. Jest kolejna mana. To mnie cieszy. Dobra, chodźmy do traitów. Na traitach jest... Electricity Immunity jest akurat spoko, bo tutaj będzie dużo elektryczności na tym poziomie. Ty, ale w sumie to po co ja się ograniczam do tej różdżki? Jak teoretycznie mogę to skrafcić na tej, bo mam tyle many, że woluj. Zrobić to jakoś tak. Dodać to. Zrobić tak. No. Dodać nawet to. Mamy zamrażającą różdżkę. Tak więc nie powinienem tego wdupić.
To słabe obrażenia. Odporność na elektryczność. Wydetonować to trzeba. Tutaj gazu poleci. Dobra, gra mi spowalnia do 3 FPS-ów. Wszystko zamarza. Naprawdę dobre podejście. Ale tu już rzeczy poumierało. Dobra, wejdźmy. <laughs> Ale gra zwalnia. 3 FPS-y, a ja zmniejszyłem w ogóle efekty cząsteczkowe. Mamy heal. Zobaczmy, jakie są traity. Sadę kiwi. Sadę kiwi mnie kusi. Bo mogę teoretycznie Infinite Runa zrobić. Wezmę sobie to. To też jest projectile. <laughs> No. Jakieś odporności nałapać. Jakąś czarną dziurę wziąć. Okej. Teoretycznie mam to. Nie wiem, jak z tego zrobić skończone leczenie. O! Kto tak strzela? Ty co ty gadasz? To mocne. To jest! Nigdy nie miałem takiego trudnego tego piętra. Buta. To jest. Przesrane. Troszkę to sama... A strzela w wodę, dobra. Czemu ona sama strzela? Nie wiem. A właśnie muszę patrzeć na statystyki tych różdżek. One to już mogą być całkiem niezłe. Ja tak szybko strzelam z tej różdżki, że wywala mnie 5 kurwa kilometrów do góry. Dobra, wrócę tutaj po tym, jak użyję Sadekiwi. Na następne piętro już nie idę. Nie ma co chyba.
W następnym piętrze zdechnę najprawdopodobniej. 1 HP. Tarcza z tyłu. Też nadaje się na pierwszy reroll. Odporność na ogień. Ja pierdzielę. Dobra, pierwsza... Chcę speedrunować na dół. Kusi. No i że mam odporność na ogień. I elektryczność. Brzmi jak deal. O! Jo, ile tu złota! O kurwa, polimorfor. A, po nim. Ty żyje. Kolejny. Kolejny. To jest... No to świetnie.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Ogień.
Wait, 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 wait.
I w tym momencie właśnie dziękuję wam wszystkim za uwagę. Widzimy się na kolejnych streamkach. Na razie. Hej!